Witam, jestem Aleksander Wawrzyniak, ze mną jest dzisiaj Bartosz Dębski, twórca Dark Gates, które niedawno wystartowało ze swoją kampanią na Wspieram.to.
Witam.
Bartku, skąd pomysł na grę i jak długo nad nią pracujesz?
No, pomysł pochodzi już od moich lat młodości, kiedy ja jak byłem mały, była taka gra jak Labirynt Śmierci, która była papierową wersją, co jest teoretycznie w dużej mierze Dark Gates teraz. Jest to oldschoolowa gra RPG, której nigdy nie mogłem przejść. I sobie pomyślałem, że kiedyś zrobię zemstę <laughs> i poczęstuję innych tym, co ja miałem. I tak powstał kiedyś taki projekt. No i od 2010 uznałem, że jest to czas i miejsce, żeby zacząć to robić. Czyli gra już się tworzy 3 lata. Robię to jako takie poważniejsze hobby. No i staram się, chciałbym, no jest to powiedzmy mój taki pierwszy dziewiczy projekt jako deweloper, dzięki któremu chcę jakoś zaistnieć na świecie, a co później będziemy robić, to się zobaczy. W każdym razie Dark Gates to jest moje, powiedzmy, na teraz dziecko, które jest już prawie na wykończeniu. Potrzebuję, właśnie jesteśmy dzisiaj na targach właśnie, żeby dowiedzieć się, co ludziom się podoba, co nie. Wziąć to ze sobą, nie płakać za mocno. I zrobić poprawki i wypuścić grę. Mam nadzieję, że się spodoba.
No, gra, tak jak widziałem pierwsze ujęcia, trochę przypomina Legends of Grimrock.
Aha, tak.
Zdecydowanie, jeżeli chodzi tutaj o rozmieszczenie na mapie, ten labirynt i losowe generowanie podziemi. I jak ogólnie ma wyglądać rozgrywka? Jaki jest twoja wizja na ten aspekt?
Okej. No więc ogólnie bardzo mi miło, że moja gra jest porównywana do Legends of Grimrock, bo uważam, że ta gra jest świetna. W każdym razie rozgrywka polega na tym, że mamy bohaterów, sześciu bohaterów jako drużynę i sześciu bohaterów wchodzi do labiryntu, który musi znaleźć i zniszczyć tytułowe czarne wrota. Oczywiście nie jest łatwo. Musimy znaleźć parę luster, które nam wskażą lokację tych wrót. A po drodze zbieramy różne złoto, doświadczenie. Przeszkadzają nam w tym różne potwory i różne pułapki i znaleziska, jakie znajdziemy, które pomogą albo nie. I taki jest cel ogólny. Gra na pierwszy rzut oka jest bardzo łatwa do grania. Nie wymaga nie wiadomo jakiegoś tam doświadczenia, ale jak się dłużej przy tym przyjrzysz, różne statystyki bohaterów grają dużą rolę w ogólnej rozgrywce, co daje dodatkową warstwę w grze i głównym celem jest zniszczenie czarnych wrót oczywiście. Nie jest to łatwe.
Ja sam grając w grę nie zawsze mi się to udaje, bo dużym jakby zaletą tej gry jest właśnie labirynt, który sam się kreuje w czasie gry. Nie jest nic predefiniowanego. Labirynt dosłownie się tworzy, jak ty grasz. To, czego nie widzisz na mapie, tego nie ma na mapie. Więc za każdym razem rozgrywka jest inna, co mam nadzieję pozwala wrócić do rozgrywki na może najlepszą udaną sesję.
Wspomniałeś, że zbiera się doświadczenie, zbiera się złoto, czyli tutaj mamy normalny, znany z RPG-ów system ewolucji, zbierania itemów i ekspienia, tak?
Tak jest. Jest to dość prosty system, nie chciałem za bardzo głęboko wchodzić. W każdym razie bohater, jeśli uzbiera odpowiednią ilość doświadczenia, pierwszy poziom to jest bodajże 30, tak, to jest 30, może po wyjściu z labiryntu ulepszyć swoją postać 3 razy, każda statystyka może być ulepszona 3 razy, ale tylko i wyłącznie jeśli wyjdziemy z labiryntu. To jest też taka dodatkowa mechanika gry, która ma na celu pokazanie jakby właśnie tego z tych starych RPG-ów, no wręcz papierowych RPG-ów, gdzie drużyna musi wrócić, wyjść z przygody, przegrupować się, uzdrowić, ulepszyć i wtedy możesz zrobić te ulepszenia drużyny, które no nie są nie wiadomo nie jak głębokie, ale zmieniają rozgrywkę, myślę, że na tyle, że jest to dość ciekawe.
Czyli wyjście z labiryntu nie równa się zniszczeniu ciemnych wrót, tak?
Nie, nie, więc czarne wrota są, ale w każdej chwili, jak nie jesteś w walce, możesz zapisać grę i wyjść, odświeżyć swoją drużynę, zregenerować, jeśli ci zabito kogoś, możesz na nowo wziąć innego bohatera, który oczywiście ma zerowe statystyki, ale wchodzi do gry jako pomoc, a ulepszyć te, które jeszcze są z nami i mogą być ulepszone. Więc to jest taka mechanika, która nie kasuje, czy nie zakończa gry, ale też nie daje ci takiego zwanego łatwego save'a, nie łatwego zapisu gry, że zapisujesz i idziesz dalej. Jest jakby element przemyślenia, że musisz wyjść, aby się powiedzmy odzyskać. Życie się nie regeneruje, to nie jest FPS, gdzie schowasz się za rogiem i już całe życie z powrotem jest, które mam nadzieję właśnie tworzy jakby troszeczkę inny klimat tej gry.
A wspomniałeś, że jest więcej bohaterów. Jak duża jest ta pula i czy będzie ona zmieniana w trakcie tworzenia?
Więc obecnie jest 24 bohaterów do wyboru. Dużo bohaterów było stworzonych poprzez fanów. Była akcja, w której fani mogli wykupić swojego bohatera. Dawali zdjęcie i na podstawie jego zdjęcia był tworzony bohater ze statystykami, które później ten wykupujący, ten wspierający akceptował i tak one kończyły w grze.
Pula jest no, wręcz nieograniczona, jeśli będzie możliwość dodania, jeśli będzie chęć dodania, można je bez problemu dodać. Kwestia jest teraz tylko taka, że stanęliśmy na 24, bo chcielibyśmy dokończyć grę tak jak jest. Jest dużo, dużo jeszcze balansu do zrobienia i jeszcze trochę brakuje grafiki, a każdy bohater dodaje nam dodatkowej pracy, więc jest to proces, który można oczywiście zawsze dodać jako ekstra.
No to dla mnie, ode mnie jeszcze takie ostatnie pytanie. Dlaczego wspieram to i jak dużą kwotę potrzebujesz do ukończenia gry?
Więc stworzyliśmy projekt na Wspieram To nie na grę jako samą, żeby ona wyszła, ona i tak wyjdzie, ale chcielibyśmy zrobić tak trochę ekstra w formie komiksu. Chcemy uzbierać 1200 zł na stworzenie komiksu, który będzie prologiem do gry o bohaterach, których możemy wybrać do walki. Jest to taka też forma w mojej kwestii, w moim zamyśleniu, też tak oldschoolowo, po staremu. Kiedyś komiksy były fajną formą, która nadal istnieje, ale już no, nie, to nie jest to samo. A bardziej w Polsce chyba nie ma tego dużo. Chciałbym to jakby troszeczkę nie zrestartować, bo to trochę za duże buty do wypełnienia, ale pokazać, że można. Znalazłem fajnego grafika, który bardzo z chęcią wszedł w projekt i chcemy właśnie stworzyć komiks, który będzie opowiadał. I dajemy też opcję na Wspieram To, abyś ty jako wspierający mógłbyś wystąpić w tym komiksie. Za odpowiednią kwotę możesz być bohaterem sam komiksu, co myślę też jest takim fajnym dodatkiem. A może nawet jeśli masz ochotę, możesz zaprojektować potwora, który może pokazać się w samej grze, co też daje nam tak jakby większą interakcję z naszymi fanami. Mamy już bardzo ciekawą fana, mamy dużą bazę zagranicznych fanów gry, ale właśnie brakuje nam trochę polskich. Mimo że gra jest polska, jest to myślę, mam nadzieję, że Wspieram To, pozwoli nam na rozszerzenie naszej bazy fanów na Polskę i chcemy też dać coś dla nich, więc to jest tak.
Okej, dziękuję Ci za rozmowę. Dla Indie World z PGA Aleksander Wawrzyniak.
Dziękuję.